Jaho, mam nadzieję, że herbatka zrobiona. Jeszcze gorąca, ale jest zimno. Choinki se włączę, co by był jakiś Christmas w tle chociażby. I powiem wam od razu, że u mnie już jest dość późno. Cały dzień byłam zajęta swoimi sprawami, nie wychodziłam z domu absolutnie. Piżama party, dzisiaj różowa. Piżama party, piżama party, ale <laughs> no, może najpierw, zanim przejdę do konkretów, bo na pewno przyszliście tutaj po tytuł tego filmu, to bardzo chcę otworzyć kalendarz, chcę już to mieć za sobą, chcę zobaczyć, czy zrobił mnie w bambuko, czy mnie nie zrobił w bambuko. Także otwieramy kalendarz. Przypominam tylko, że 9 jest moją ulubioną cyfrą, więc mimo wszystko spodziewam się, że będzie tam coś, co lubię. Tak najbardziej z tych wszystkich rzeczy. Jest dziewiątka. Kto oglądał wczorajszego i przedwczorajszego i przedprzedwczorajszego, tak się chyba nie mówi, vlogmasa, to wie, o co mi chodzi. Jak nie, to proszę sobie nadróbcie. Jest specjalna playlista dla was zrobiona. Bez podglądania. Mamy inny kształt. Czyżby coś innego? Hanji-san! Nareszcie coś innego. Piękna Hanji, nawet z ceną jeszcze, słuchajcie. Z ceną, widzę, że nie chciało mu się zdjąć. No nieważne. Jest to brelok Hanji. On był z kolekcji Rany. Z czego to było? Jest podpisane, że jest not for sale, więc to był jakiś... Potem wam pokażę z bliska, że był to jakiś kolekcjonerski brelok i ja pamiętam, że próbowałam na niego polować chyba w jakimś... Gdzie to było? On był do czegoś dołączony i ja chciałam po to jechać. Nie, nie przypomnę sobie teraz, nieważne. W każdym razie kolekcjonerski przedmiot i to z Hanji, więc jednak Pimpuś zapamiętał, że 9 to moja ulubiona cyfra. Mega się cieszę, bo mam jeszcze parę rzeczy do odpakowania z Atakiem Tytanów. Pytaliście mnie, O wczorajsze wyjście do kafejki. Czy piłam szampan, czy to było wino? Nie, jest to kafejka Atak Tytanów, więc nie może być tam alkoholu. To, co wyglądało jak szampan, to był tak naprawdę napój imbirowy z galaretką na dole, a to, co wyglądało jak wino, co miał Pimpek po swojej stronie, to był sok winogronowy z galaretką z berry, no to jak to przetłumaczyć, z jeżyn, tak? Że różne jeżyny. No, ale sami powiecie, że dość ciekawie to wyglądało. Było kakao z tymi cegłówkami pięknie ułożonymi. Zaraz obok był ten taki szary deser, co się zastanawialiście, co to jest. To był czarny sezam shake, więc zrobił się szary i na górę był jeszcze lód położony, też wyglądał jak kamień i na nim był, jak to się nazywa po polsku, kagi. Klucz Erena był położony. Ja jeszcze zamówiłam ciepłą, czarną herbatę z dżemikiem, dlatego wczoraj nie robiłam już herbaty na vlogmasie, bo wypiłam herbatę właśnie tam. I miałam deser, tartę karmelową, tytanową i słuchajcie, ja wiem, że to, co robię, to jest obrzydliwe i pewnie wiele osób pomyśli, że jestem jakaś nienormalna, ale ja zachowuję te opłatki, na których są nadrukowane te rzeczy. I wczoraj też przepięknie ją tutaj schowałam do notatnika, którego też dostałam od Darii chyba 2 lata temu. Cały czas go mam w torbie i piszę tam ważne rzeczy. I mam tutaj schowane, odkażone już. O nie, <gasps> wyleciało mi się, potłukło, ale już chyba wcześniej było potłuczone, no nieważne. Mam opłatek <laughs> z tytanem. Nie. <laughs> Wygląda prawie jak moja głowa. No piękny jest, nie? Odkaziłam go, wyczyściłam go. Mam zawsze przy sobie chusteczki do odkażania, więc go odkaziłam, zanim go wsadziłam do pokrowca z innych chusteczek. I tutaj jeszcze Shingeki no Kyojin. A, Nawa Shingeki no Kyojin. Ja widzę teraz w odwróconym, w lustrzanym odbiciu. I przed chwilą spadł mi, ale to nie był opłatek, tylko to był cukrowy Eren. Nie wiem, czy go poskładam do kupy, ale na pewno mi się potłukł w torebce, słuchajcie, kawałek cukrowego Erena. Ja to później posprzątam, bo zostało tych kawałków trochę. Na razie tylko odłożę, żeby w to nie wdepnąć. Ale tak, ja to zachowuję i zawsze jak idę do kawiarni i są te takie opłatkowe postaci przyklejone do deserów, do bitej śmietany, to ja to <laughs> zawsze czyszczę najpierw mokrą chusteczką, potem odkażam chusteczką tą do odkażania łapek, a potem właśnie chowam, jak macie mokre ręczniczki oshibori, to zawsze z nich robię folijki, a następnie wkładam w coś twardego. Tutaj walnięta, nie? Walnięta. To pierwsza sprawa. Druga sprawa, zakupiłam też wczoraj, to Wam nie pokazaliśmy, bo już by za długo vlog trwał. Zakupiliśmy trochę goodsów, czyli figurek.
I skoro dzisiaj trafiliśmy Hanji, bo nie wiem, czy wiecie, ale oryginalne figurki, zwłaszcza te sprzedawane w Japonii, nie mają folii ochronnej. Więc nie będzie ASMR z folii, ale będę odpakowywać wszystko, więc chociaż taki ASMR postaram się zrobić. I zakupiłam wczoraj Erwina z różami, Ribaja z listem, się śmieją, że pisze list miłosny do Erwina, który trzyma róże dla niego. I na końcu jest Hanji z szampanem, która leci opijać ich zaręczyny. I tutaj też w tle, tutaj odsłonię, tutaj też Hanji trzyma szampana z kieliszkiem, wy pewnie nie zobaczycie. Tutaj jest Ribaj z prezentem urodzinowym. No i też tutaj jest Erwin z kieliszkiem, także historia się sama pisze. Ja może zrobię zbliżenia później, żebyście zobaczyli dokładnie. Ale będziemy to sobie za chwilę odpakowywać. Byliśmy też w Animejcie. Ale nie, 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 jeszcze wait a minute. Jeszcze dwie figurki Gabi, której nie cierpię przez podobieństwo do Erena, i Erwina, którego kocham, więc się mega cieszę, że go trafiliśmy. Też sobie odpakujemy za chwilę i złożymy. Ale jeszcze w Animejcie zakupiłam nowe goodsy, też Kriastando, też figurki, tym razem potrójne, czyli że mamy na przykład traweczkę, trzy postacie tutaj wsadzamy i one mają wyglądać właśnie w ten sposób, tak mają wyglądać. A to za chwilę złożę, zobaczycie, jak to wygląda, ale już za długo o nich. Parę osób, które mieszkają w Japonii, i Polaków, i Japończyków, wyhaczyło mnie wczoraj w telewizji. Tak, to ja byłam wczoraj w japońskiej telewizji śniadaniowej i mówię od razu, to nie był mój pierwszy raz. <laughs> Swoją przygodę z telewizją japońską zaczęłam już dawno, dawno, dawno temu, bo jak latałam do Japonii turystycznie. Pierwszy raz złapała mnie telewizja w 2012 roku, jak przyjechałam z koleżanką do Tokio, to pamiętam, że do nas podeszli i no niestety wtedy nie potrafiłam jeszcze za dobrze po japońsku, więc nic z tego nie wyszło, chyba tylko nas zagadali, co tutaj robimy. Kolejny raz miałam w 2013 roku, jak byłam sama w Osace na koncercie i też telewizja do mnie podeszła, zapytali się, skąd jestem, po co przyjechałam i chyba chcieli spędzić ze mną dzień na zwiedzaniu, ale odmówiłam. Po prostu stwierdziłam, że no nie chcę spędzić całego dnia z telewizją i tak jest to nieodpłatne. A kolejną taką sytuację, którą najbardziej pamiętam, to moment, w którym przyleciałam już do Japonii na studia i siedziałam na, jak to się nazywa po polsku? Lotnisko, <laughs> nie dworzec, na lotnisku Narita. Mam nawet zdjęcie z tego momentu, bo miała przyjść po mnie osoba, która miała mnie odebrać i miałyśmy razem jechać do hotelu. I ta osoba zrobiła zdjęcie. I to był wtedy program, nie pamiętam teraz nazwy, bo nie mam telewizora niestety, więc nie znam się na japońskich programach, ale był to program, który zaczepia obcokrajowców i pyta ich, po co przylecieli do Japonii.
Udzieliłam wywiadu, tam chyba nawet na zdjęciu widać, że siedzę taka zmęczona, wymiętolona, bo dopiero co wyszłam ze samolotu i po prostu powiedziałam od razu, że jest mi bardzo przykro, ale jestem potwornie zmęczona, jestem po przesiadce chyba 10-godzinnej. W Dubaju to było? Chyba w Dubaju albo w Katarze, nie pamiętam, ale miałam przesiadkę 10-godzinną. Chciałabym bardzo skorzystać z prysznica i idę teraz zostawić swoje rzeczy w hotelu, a następnie idę do takiego centrum pomocy dla studentów Waseda, żeby pomogli mi znaleźć mieszkanie. No i telewizja się zajarała, że pójdzie ze mną szukać mieszkania. No, odmówiłam. I jakoś tak nie wyemitowali tego chyba. Tak mi się wydaje, że po prostu ta historia im się nie kleiła. Oczywiście wzięli ode mnie dane, wzięli ode mnie numer kontaktowy, a czy nie ode mnie, tylko od osoby, która po mnie przyszła, bo jeszcze nie miałam telefonu, no bo to pierwszy dzień był dopiero co przyleciałam. No i następnie spotykałam telewizję cały czas na lotnisku Narita, gdy odbierałam swoich gości z Polski, jak oprowadzałam, bo ja też przyjeżdżam na lotnisko, odbieram gości z lotniska i razem dopiero jedziemy czy do Tokio, czy do Osaki, czy gdzie tam chcą, nie? No to też wielokrotnie telewizja mnie zaczepiała i dopiero później ekipa się szczaiła, że tej dziewczyny nie pytamy, bo ona jest w pracy, ona nie jest gaijinem, który przyleciał do Japonii, tylko ona tutaj już mieszka, pracuje. A wczoraj było zupełnie coś innego. Wczoraj to była sytuacja nagrana chyba już 2 tygodnie temu. 20, no teraz już nie widzę na listopad kalendarza, ale nie wiem, czy pamiętacie, jak opowiadałam, że spotykam się z moją koleżanką Hikaru. Ja pojechałam do Tokio spotkać się z moją koleżanką Hikaru, fajnie spędziłyśmy czas. I na koniec dnia, kiedy byłyśmy właśnie w tej samej co wczoraj galerii handlowej Sunshine, podszedł do nas bardzo młody chłopak i wręcz błagał nas, żebyśmy wystąpiły przed kamerą, bo kompletnie nie ma ludzi, nie mają z kim nagrać wywiadu, a potrzebują materiału na już teraz, zaraz. No i <laughs> nie bardzo miałam co powiedzieć, więc no tak naprawdę lecieliśmy ze scenariusza, ustaliliśmy, co mam powiedzieć, ustaliliśmy, gdzie mam powiedzieć i no to było takie dość dziwne, jak dla mnie, bo myślałam, że to będzie bardziej spontan. A pamiętałam tą telewizję z tego incydentu, że jak już zamieszkałam w Japonii, to raz złapali mnie na Harajuku. I to też wtedy było bardzo ustawione, bardzo takie nienaturalne. Ja przechadzałam się po Harajuku, tak jak zawsze ubrana po swojemu, wtedy jeszcze byłam bardziej visual kei, miałam białe soczewki, dziwny makijaż. No i podeszli do mnie zapytać się, czy się inspiruję modą Harajuku. Ja mówię, nie. I to było takie, wiecie, takie... Nie bardzo im pasowałam do telewizji, ale tak czy siak udzieliłam im wywiadu wtedy. To była telewizja śniadaniowa Jippy i też potem próbowałam to znaleźć, oczywiście nie znalazłam, no bo telewizja się nie lubi z internetem, więc bardzo <laughs> ciężko jest znaleźć, jak się nie jest celebrytą, materiału z samym sobą.
Ale to taką sytuację właśnie z tą telewizją miałam. I tym razem było bardzo podobnie, czyli ustalanie, co mam powiedzieć, kiedy mam powiedzieć, jakie będą pytania. No i tak jak zawsze, no wiecie, telewizja w Japonii wygląda tak, że oni uwielbiają obcokrajowców, którzy albo są totalnie zieloni, jeżeli chodzi o język japoński, ale są zajarani Japonią, to wtedy właśnie chcą was bardzo do telewizji, zwłaszcza do programów takich jak Cool Japan. Ja w Cool Japan wystąpiłam parę razy, będąc na studiach Waseda, bo przychodzili do nas i po prostu szukali wygadanych gaijinów, którzy by reagowali na różne rzeczy związane z Japonią, właśnie takie, które są cool. Także wystąpiłam na przełomie 2015-2016 roku parę razy w Cool Japan. Nie mam telewizora, więc nigdy się nie widziałam. A drugi taki właśnie sposób, żeby pojawić się w japońskiej telewizji tak z głupa, no to jest właśnie mieszkanie w Japonii i znanie bardzo dobrze języka, to wtedy cię traktują jak lokalsa i biorą cię do wywiadu, po prostu biorą cię do wywiadu. No i tak wyglądała ta sytuacja z wczoraj. Wiem, że parę osób, które mnie subskrybują i mieszkają w Japonii, widziało mnie w telewizji śniadaniowej, bo dostałam parę wiadomości prywatnych, dostałam też jeden komentarz na YouTubie, za co bardzo dziękuję. Przyznam się Wam od razu szczerze, że to było wszystko ustawione. To było naprawdę wszystko ustawione, za to nie ma żadnych pieniędzy, od razu mówię. Nie ma żadnych pieniędzy, nie ma żadnych, nie wiem, później korzyści z tego. Ja się nagle nie stałam sławna, ani nic tego typu, mimo że już wielokrotnie byłam w japońskiej telewizji, a ten wczoraj wyemitowany materiał zawierał wręcz promocję mojego kanału, bo podczas wywiadu, który udzielałam, a był to wywiad dotyczący tego, co kupiłam w tym roku i mi się sprawdziło i powiedziałam, że była to herbata yuzu, tak, którą widzicie na vlogmasach. Wspomniałam, że przez koronawirusa nie pracuję i zarabiam teraz na YouTubie, robiąc dla Was materiały. I wyobraźcie sobie, że parę dni po tym wywiadzie zadzwonił do mnie producent i zapytał, czy mogą pokazać mój kanał w telewizji. No powiedziałam, spoko, nie ma sprawy, dałam. Powiedziałam, jak się nazywam, potwierdziłam, że tak, ta w masce na profilowym to ja. Wszystko fajnie, ładnie. Zapytałam, czy to wyemitują, on powiedział, że jeszcze nie, że jeszcze są w trakcie edycji tego. Mówię, dobra, spoko, nie? Mnie to tam ryba, ale chciałabym mamie powiedzieć, bo mama ogląda telewizję, no to mama by mnie zobaczyła w telewizji, nie? I wyobraźcie sobie, emitowane to było wczoraj, czyli 8 grudnia, a 7 grudnia o godzinie 9:30, jak edytowałam film, dostałam telefon z zastrzeżonego numeru. Nie odbieram takich numerów, więc nie odebrałam. I drugi raz zadzwonił do mnie o 10:00 już z normalnego numeru. I tak skojarzyłam, że to jest ten numer, który do mnie dzwonił ten tydzień czy tam ileś tam dni wcześniej, to jest ten producent telewizyjny.
Zadzwonił mi powiedzieć, <laughs> że będę jutro o 7:15 czy tam o 7:10 w telewizji. Mówię, no fajnie, dziękuję bardzo. A ten, ale na pewno wyraża pani zgodę, żeby pokazać pani kanał? Mówię, tak, tak, nie ma sprawy, no wpiszcie tam enma official i pokażcie, jak chcecie, przecież to, no tam, co tam się stanie, i tak mnie Japończycy nie będą oglądać, no bo po co, nie? Przecież jak mówię po polsku. No ale wyemitowali, słuchajcie, ja wczoraj, wiecie, że cały dzień byłam poza domem, ale zobaczyłam parę komentarzy, widziałam parę wiadomości, dziękuję wam oczywiście za nie bardzo, tym osobom, które do mnie napisały. Nie traktuję tego absolutnie jako żaden jako żaden powód do dumy, bo tak jak mówię, każdy obcokrajowiec mieszkający w Japonii, a zwłaszcza w Tokio, może pojawić się w telewizji i wręcz prosi się ich, żeby wystąpili w telewizji. I to nie jest ani jakieś super ciekawe, bo wszystko jest ze scenariusza, nie możesz powiedzieć to, co ci się podoba zazwyczaj. A wszystko jest edytowane tak, żeby dla nich było ciekawe. Robią z ciebie albo głupiego obcokrajowca, który się jara Japonią, albo robią z ciebie po prostu... No, ja znalazłam tylko opis programu z wczoraj, jeżeli ktoś zna japoński, to zapraszam do przeczytania. No wiecie, szukanie sensacji, ale tak jest w telewizji, tak samo jest w telewizji japońskiej, więc tak, byłam w telewizji japońskiej i prawdopodobnie będę jeszcze nie raz, bo bardzo często jak widzą właśnie obcokrajowca, który szprecha po japońsku, to biorą go do telewizji, albo obcokrajowca, który kompletnie nie mówi po japońsku, ale jest zajarany na Japonię, to też go biorą do telewizji i robią z niego takiego freaka, wiecie, no tak jak się bierze zajaranych Chińczyków czy Azjatów ogólnie, którzy robią zdjęcia w Polsce cały czas, to też się ich bierze do telewizji, nie? No, także chciałam wam powiedzieć, chciałam wam podziękować, takie story time z dzisiaj, znaczy z dzisiaj, w sumie to z wczoraj, ale do tej pory dostaję wiadomości i też paru znajomych Japończyków się odezwało do mnie, że o, hisashiburi, Natalia-chan, nanciara kanciara, widzieliśmy cię w telewizji i w ogóle podjarka totalna. Oczywiście mama mnie też widziała w telewizji i największy wstyd, a czy wstyd, coś, co sprawia, że się rumienię, to pracownicy z firmy Pimpka mnie widzieli i no, i Pimpek potem wrócił do domu i powiedział, no, to teraz wszyscy wiedzą, że pijemy w domu Yuzucia. <laughs> Także no. Chciałam wam tak powiedzieć, bo naprawdę dzisiaj jest mało świątecznie, nigdzie nie idę, odpoczywam, leżakuję, będę sobie układać figurki za chwilę, jak je poskładam i tak chciałam wam powiedzieć o tej telewizji, no bo ja tak, no nie każdy występuje na co dzień w telewizji, nie? No, także wracamy do figurek, ja je będę dla was składać, więc może chociaż tyle będzie tego ASMR i skończę tego w story time vlogmasa. Jutro was gdzieś zabiorę.
Nie wiem, gdzie ich wszystkich położę, bo <laughs> kalendarz się jeszcze nie skończył, więc rzeczy będzie przybywać. Ale dajcie mi znać, która podoba się Wam najbardziej. Oczywiście figurka. Dziękuję za dzisiaj. Cieszę się, że wysłuchaliście mojego story time z telewizją japońską, jeżeli widzieliście mnie w telewizji, bo byłam też w polskiej telewizji i byłam też w polskim radiu w tym roku. To dajcie znać, czy mieliście mnie okazję zobaczyć albo wysłuchać. Bardzo dziękuję moim wspierającym, subskrybującym, komentującym. Ten kanał jest dzięki Wam. A my widzimy się jutro. Mam nadzieję, że w takim samym dobrym humorku. Trzymajcie się. Bye bye.